Dzień Humanistyczny to cykliczna seria wykładów historycznych organizowanych przez Uniwersytet Szczeciński i Zespół Szkół Ogólnokształcących nr 2 w Szczecinie.
Tematem przewodnim jest historia Hiszpanii. Historia Hiszpanii w zasadzie w ujęciu chronologicznym, ale również problemowym.
Wykładowcy przedstawili dzieje najważniejszych wydarzeń w Hiszpanii. Według nich, jak i uczestników, państwo to ma bogatą i ciekawą historię, którą warto przekazywać.
Historia to nie tylko fakty i wydarzenia, ale także może być przyjemna i chodziło nam o zainteresowanie uczniów historią. Zaprosiliśmy także inne szkoły, bardzo dużo uczniów przybyło.
Jesteśmy przecież w liceum hiszpańskojęzycznym, gdzie jednym z dwóch języków wykładowych jest właśnie hiszpański, a więc ten element współpracy, jaką realizuje Instytut z tą szkołą, no świetnie pasuje właśnie do organizacji historycznego Dnia Hiszpańskiego.
Ja bardzo się cieszę, że wspólnymi siłami dzisiaj udało się zorganizować tę sesję taką naukową, ponieważ przygotowywali się nasi uczniowie do tych wykładów, wspierani przez studentów szkół naukowych z Instytutu Historii. No i bardzo się cieszę, że wsparcie naukowe również otrzymali od wykładowców uczelni.
Uczniowie współpracowali z grupą studentów z Uniwersytetu Szczecińskiego, po to, aby młodsi mogli zdobyć większą wiedzę. Współpraca między nimi opierała się na opracowywaniu wspólnie wybranych tematów, takich jak na przykład uzbrojenie żołnierzy hiszpańskich w XVII wieku lub oblężenie twierdzy.
Od strony słuchacza oczywiście bardzo lubię uczestniczyć w takich wykładach, jest to dość ciekawe.
Dzień humanistyczny jest bardzo fajnym rozwiązaniem, ponieważ przybliża nam historię, możemy się z nią lepiej zapoznać. Jeżeli chodzi o współpracę ze studentem, no to jestem bardzo zadowolona, ponieważ bardzo dużo nam pomógł. Na pewno same nie dałybyśmy rady tego wszystkiego tak przygotować, jak przygotowałyśmy.
Seria wykładów trwała od godziny 10 do 13. Każdy, kto lubi historię, mógł znaleźć tam wykład dla siebie, a kolejna edycja Dnia Humanistycznego odbędzie się już za rok.